Cześć, dzisiaj mam przyjemność Ciebie zaprosić na unboxing Razer ManO'War. Chwileczkę to potrwa. Nie jest tak łatwo to sprawnie rozciąć. I, i już ukazuje nam się powoli pudełko ze słuchawkami od Razera, o którym zresztą ostatnio było dosyć głośno. Bo wiadomo, co tam Razer przygotował. I jeszcze nawet mamy takie, taką folię jak na choinkę, jak pod choinkę wypakujemy. No i oto ukazuje nam się pudełeczko. Takie ładne, zalakowane. To przetniemy. Jak to wygląda z zewnątrz. Pokażę tak do kamery. Bezprzewodowe, gamingowe słuchaweczki. Mamy coś o audio i że siedem dni wytrzymuje na jednym ładowaniu. Instrukcja po francusku, krótki opis po francusku, niemiecku, portugalsku, hiszpańsku, rosyjsku, o i nawet po polsku. Miło ze strony Razera. Chyba dużo ludzi kupuje z Polski. Jak dalej opis. Razer. Tak z przodu. Ładny, błyszczący napis. Kompatybilność z Maciem i Windows dziesięć. Sygnatura jakaś, wyprodukowano w Chinach. No i otwieramy. O, jeszcze jest coś o Chroma, że posiada Chroma system. Jak to się otwiera? Chyba, o właśnie, Razer nas do tego przyzwyczaił, że możemy sobie spojrzeć przed zakupem. Wytłoczkę, wytłoczkę zaraz się wyjmie. Na chwilę odłożę słuchawki, zobaczymy, co jest jeszcze w pudełku. Bardzo ładne pudełko. Można by nawet je później gdzieś wykorzystać, bo naprawdę solidne i na rzepie z małym wieszaczkiem. To już widzieliśmy. Teraz zobaczymy, co w tym małym pudełku.
Welcome to the Cult of Razer. Fajne hasło. Co tu dostajemy w pudełeczku tym mniejszym? O, odblaskowe naklejeczki. Miło. Krótki przewodnik. Podziękowanie. Chyba już złapało ostrość. Jak ktoś będzie chciał sobie przeczytać, to zatrzyma. No i instrukcja obsługi. To w zasadzie nic ciekawego. O, i przedłużka kabel. Jakbyśmy chcieli jednak, jakbyśmy zapomnieli naładować, to na pewno się przyda. To na razie chowam, bo tu tyle miejsca nie mam. A teraz same słuchawki. Już wracają. Mamy tu jakieś gumowe zabezpieczenie. Piękne słuchaweczki, ale ciężkie. Muszę przyznać, że nie spodziewałem się takiej wagi. To się chyba na tym plastiku ledwo trzyma. Zobaczcie, jak się chybocze. No, z tym plastikiem to pojechali. Za taką cenę oczekiwałoby się chociaż jakichś metalowych wstawek. Chowany mikrofon. Ładnie chodzi. Tu mamy głośność zapewne mikrofonu na lewej słuchawce. Czyli tak powinien trzymać. Jakiś włącznik. Dioda sygnalizująca połączenie. Włącznik jest tutaj. Tutaj. Tu jest właśnie ten do przewodu U S B. Tu jest jakaś zaślepka. A tu głośnik dla samych słuchawek. Wygląda całkiem wygodnie ten pałąk. Naprawdę boję się, że to się zniszczy. Pałąk jest taki z ekoskóry.
Mięciutki, ale czuć, że jak się mocniej go naciśnie, jest twardy. Tutaj mamy jeszcze pewnie Razer Chroma w tym miejscu, to już w recenzji sobie podłączymy. I tu mamy bardzo fajny patent i to mi się podoba w słuchawkach różnych, nie tylko Razer, że mamy takie jakby zawiasy tutaj. Wszystko ładnie chodzi. To się pięknie dopasuje do głowy, jak założymy. Tutaj mamy jakieś jeszcze ochronki. To zdejmiemy na błyszczącym plastiku. Trochę się palcuje. No i co? Ja się zabieram do testów. Za niedługo to się pewnie pojawi u mnie na kanale. I się dowiemy, czy tak fajnie grają, jak wyglądają. No to dzięki, cześć, na razie.